Tym bardziej, że mój syn ma właśnie historię sztuki, już jest o wiele lepszy z historii sztuki niż ja. Na przykład historia mnie zaczęła interesować i design mnie interesuje bardzo, bo nawet myśl, myślę o takiej audycji, może już bardziej przygotowanej niż radiowizja, o designie, ale zupełnie krzywo opowiadanym. Analiza takiego stolika i powiedzenie, o co w nim chodzi i, i, i skąd się wziął. Bardzo może być ciekawa.
To możemy spróbować teraz.
On jest dosyć akurat teraz?
E, że takie pierwsze kroki w analizie i interpretacji stołu.
Nie wiem, nie wiem pani co. Stolika, tego stołu. No przede wszystkim to jest bardzo istotne, że to jest stół, który jest stołem buziowym, nie? Bo jak go obrócimy, nie wiem, czy to będzie widać, ale wyraźnie ma oczka. I tutaj Rolf, Rolf Glauber wyprodukował w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym już drugim roku taki, tak, tak, takie stoły i on na stałe przytwierdził naczynia do tego stołu i one były, może spełniały tylko i wyłącznie designerską, designerską rolę.
Aha. Ja myślę, że się buzie odbijają. Mogę dołożyć.
O, to jest buzia właśnie taka zafrasowana. I, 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 i to się nie przyjęło, ponieważ jak przychodzili goście, bo domownicy wiedzieli, próbowali podnosić i często to się jednak odrywało, a on nie znalazł takiego sposobu mocowania, wtedy nie było takich klejów, żeby, żeby się tego nie, to nie udało niestety oderwać, dlatego zarzucono to, ale kilka egzemplarzy jest.
Mhm.
W tej chwili w Muzeum Guggenheima jest jeden wystawiony i nawet miał być, zdaje się, na akcję przeznaczony, na aukcję, nie na akcję. I, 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 i zobaczymy, jak to się potoczy.
Mhm.
Ja myślałem, żeby startować, ale tam są ogromne ceny za ten stół. To jest kilkadziesiąt w tej chwili, przepraszam, osiemdziesiąt cztery tysiące dolarów jest cena wywoławcza chyba takiego stolika, właściwie bardzo prostego. Tam są takie właśnie dwie, no trochę inne literatki, bo w Stanach, bo to w Stanach oczywiście ten artysta tworzył, ten designer, w Stanach nie było te, tej formy szklanek.
Mhm.
Oni uznali ją za, za zbyt praktyczną. Tak samo jak samochody amerykańskie. Nie do końca były kiedyś praktyczne, bo były na wyrost, prawda, nadwymiarowe, nie?
Mhm. Tak.
A tutaj ich denerwowało to, że z kolei, ja tutaj nie, nie zrobię tego, że one są praktyczne, bo jedną w drugą się wkłada, nie?
Mhm.
Amerykanie twierdzili, że szklanka, jeśli włoży jedną w drugą, powinna pękać, nie? I tutaj yy, tam są dlatego takie proste szklanki i, i, i to inaczej trochę wygląda. Buzi nie ma, bo to pani zaburzyła. To jest tak, bo yy, właśnie Gelder miał takie marzenie, żeby człowiek siadając przy stole, rozmawiając właśnie tą, tą buzię, tą twarz stołu w jakiś sposób kreował, nie?
Przepraszam. Mhm.
I nawet było tak, że miał też taki zestaw, fotele były z takimi kieszeniami bocznymi, gdzie było wiele gadżetów, nie?
Mhm.
I w trakcie rozmowy ludzie tutaj na przykład czy koraliki wysypywali w kształcie jakiegoś uśmiechu czy, czy smutnej miny i to też w konwersacji bardzo pomagało. I były też jakieś elementy włóczki, więc ten stół był bardzo żywy, był bardzo kreatywny.
Tak, bo to aż, aż kusi, żeby jeszcze gdzieś zrobić właśnie buzię, nosek, to stąd tutaj reakcja.
No tak, tylko że nie mamy tego sprzętu właśnie. Ja bym mógł tak. spróbować, ja mam scyzoryk, bo nie rozstaję się scyzorykiem yy, i można by zrobić nos, nie?
Mhm.
Na przykład ze scyzoryka i spróbowałbym zrobić jeszcze ewentualnie jakiś element. No o właśnie, mam taką na przykład też sentymentalną podkówkę. Mój tata używał podkówki i to jest bardzo oldschoolowa rzecz.
O.
Ona nie jest typową podkówką, ale o, taki języczek na przykład, o. I mamy już zupełnie inny, prawda, wyraz tego, tego stołu.
Wyraz, tak.
No i nie ma fryzury, ale ja też nie mam, więc to jakby pasuje, można powiedzieć. Co by tu jeszcze można było dodać? Co ja mam w kieszeni w ogóle? Mam w ogóle trzy kasztany. Absolutnie nie wierzę, że kasztany wyciągają jakieś choroby, czy mają jakieś znaczenie energetyczne, ale mam. To są kasztany z tych.
Ja wierzę, ja zawsze zbieram i obdarowuję e, drugą osobę.
Także można zrobić jeszcze taki tutaj element, po prostu nie wiem, co on by oznaczał. Czy to jest udane, trudno mi powiedzieć w tej chwili. Tu mam bilet. I to już wchodzimy teraz w inny rodzaj sztuki, tak zwany l'art quotidien, czyli szkoła, sztuka codzienna.
<laughs> Tak.
Z rzeczy codziennych tworzymy artefakty.
Mhm.
Więc można to robić również w ten sposób, prawda, że tu jest bilet, a tutaj mamy drugi bilet. I on... Ostatnio odkryłem jazdę autobusami też. To było coś genialnego. Przyznaję się, że jestem człowiekiem, który się porusza samochodem, ale ostatnio miałem samochód w naprawie i musiałem wrócić autobusem, bo nikogo nie było, kto by mnie zawiózł.
Aha.
I to z Imielina. Także to było też świetne przeżycie. Nie wiem, czy to jest hobby, ale zobaczyłem, że świat z autobusu jest inny.
Szczególnie z Imielina to...
Zupełnie. O, mamy taką sytuację. Tu jeszcze mam taką saszetkę, intensywnie regeneruje nawet bardzo suchą skórę. Można by też coś z tego zrobić. I tu mam znowu bilety kolejne. I tutaj mam yy, wizytówkę, ale nie mogę przeczytać, bo to już byłoby ujawnienie personaliów.
Tak, a mamy RODO.
Czyli tak. Ale to się nie udało. Myślę, że z tego zrobimy pieprzyk. O, ewentualnie.
I Marilyn Monroe.
No i też można przedłużyć nos, nie? To jest dość istotne. O, taki ostry. Marilyn Monroe troszeczkę. Czyli tak. Rolf Gelder byłby zachwycony tym, że jego idea żyje dalej. No Rolf już w tej chwili nie tworzy, chociaż żyje jeszcze. Żyje na takiej tratwie na Pacyfiku. To jest bardzo ciekawe. To nie jest taka tratwa, jak sobie wyobrażamy, mała. To jest ogromna tratwa, którą zbudował i to właśnie jest wyspa, można powiedzieć.